Byłeś w, w składzie jury w konkursie Mister Polski. To jest twój kandydat. Dlaczego?
Wiesz, e, przede wszystkim dojrzały facet, e, mający 27-28 lat. 7, postarzałem go, widzisz. <laughs> E, Okej, przystojny, ale przede wszystkim mający coś do powiedzenia. E, Bardzo fajnie odpowiadał e, na pytania. No, widać taką głębię u tego faceta. Ja generalnie nie głosuję za e, nastolatkami, aczkolwiek e, rok temu Rafał Jonkisz mnie bardzo pozytywnie zaskoczył, bo rozwinął się w przeciągu ostatniego e, roku. Ale spójrzmy na Łukasza. No Okej, o poczekaj, tu masz też zakola już. O, zakola już powolutku ma, ale dlatego zgłosi się.
To to jest powód, żeby się zgłosił do pana kliniki.
No zobacz, niedługo, niedługo będziesz miał to samo co ja, czyli tu przeszczep, świeżo zrobiony przeszczep.
Ja z tym nie mam problemu.
Jeszcze, jeszcze, poczekaj. Ja tak poważnie. A, no dobrze mu patrzy z oczu. Ja myślę, że a misterem czy miss e, powinna zostać osoba, e, która właśnie ma jakiś poziom, która ma fajną energię e, w oczach, e, w osobowości. No po tym facecie po prostu było dzisiaj widać, że tętni energią.
A czy w takim razie widzia, widzi pan jeszcze innych kandydatów u siebie w klinice? Może jakiś zabieg <laughs> dla nich pan zaproponuje? Może któryś z nich będzie wymagać specjalnego masowania <laughs> części ciała?
Nie, absolutnie wiem, dlaczego pijesz, tak. Ostatnio ja dla was e, dałem wywiad e, odnośnie powiększania penisu, prawda? I nawet pokazywałem, w jaki sposób się masuje. Nie, nie, nie. Ja myślę, że e, faceci e, w jego wieku nie potrzebują. Myślę, że jeszcze erekcja e, jest...
Popieram.
E, ta, popieram, przyznaję, widzisz, nie?
Popieram to zdanie.
<laughs> Więc, e, ale mnie tu prowokujesz, ściągniesz za język, widzisz ty. O jeden drink za dużo e, ostatnim razem było. Ale e, nie wiesz, młodość e, sama się broni. Nie potrzebuje taki młody człowiek żadnych e, zabiegów poza jakimś kremem nawilżającym, który może sobie stosować e, w domu. No, młodość się sama broni.
Czyli żadnych zabiegów pan nie proponuje? E, nie proponujesz. <laughs> Żadnego wygładzania, peelingu, czegokolwiek?
Nie, no naturalne zmarszczki jest dobrze.
Chciałem, chciałem tylko powiedzieć, może to trywialnie zabrzmi, ale chłop to powinien być chłop.
Dobrze mówi, dobrze mówi, ale wiesz, dożyjesz moich lat, czy jeszcze kilkanaście lat poczekaj, nie mówiąc już, e, e, że prawie 15. E, I wiesz, no jakiś laserek, botoksik i przeszczep włosów trzeba będzie zrobić.
E, a wspominał pan oczywiście, wspominałeś o swoim zabiegu. Bolał bardzo?
W ogóle nie bolą. Ja, wiesz, ja generalnie wszelkie zabiegi e, testuję na sobie.
Twardziel.
E, e, tak, jestem twardy, tak.
Twardziel.
Nie, no generalnie, generalnie 8 godzin e, przeszczepienia włosów tutaj z tyłu, później tutaj e, do przodu, a nudne tylko to było, ale w ogóle nie bolało. A teraz tylko kwestia kilku miesięcy, żeby te włosy odrosły i wtedy będę mógł e, spokojnie e, proponować ten zabieg moim pacjentom. A, a tobie za 15 lat.
Czyli w takim razie, skoro podjąłeś się takiego zabiegu, marzysz o długiej grzywie?
E, tak, wiesz, e, nie, poczekaj, ty nie masz.
O, o takiej, jaką ja mam. Na pewno.
Minimum, minimum taką, taką kiedyś też, tak, kiedyś taką w twoim wieku też miałem, wiesz, y, niestety, no, e, ząb czasem mnie już trochę ugryzł.